Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje A B C osobistego oddania się Maryi dla duchowieństwa i wiernych. Jaki jest drugi główny akt życia na drodze oddania? Gdy wiesz, czego Bóg w danej chwili od ciebie żąda, oddaj siebie, bliźnich, sprawy i rzeczy Maryi i staraj się Jego wolę wykonać. Co począć, gdy nie wiesz, jaka jest wola Boża? Matka Boża na każdą chwilę ma dla ciebie najlepsze zajęcie. Czasem pracę i cierpienie, czasem wypoczynek i rozrywkę. Nie zawsze to, co obiektywnie lepsze, jest dla ciebie wolą Bożą. Trzeba się dowiedzieć, czego Maryja pragnie. Wymyślano różne sposoby poznania woli Bożej. Jedni zastanawiają się, co byłoby teraz Panu Bogu najbardziej miłe. Od wieków uczą święci, że należy przed każdym czynem zastanowić się, czy jest zgodny z wolą Bożą, że należy we wszystkim szukać woli Bożej. Pytanie się Maryi jest tylko zastosowaniem tej zasady do drogi oddania się Matce Bożej. Tu masz jednak tę korzyść, że nie szukasz woli Bożej sam, ale prosisz Maryję, by ci ją ukazała. Z czasem nie będziesz musiał pytać słowami. Wystarczy duchowe spojrzenie w jej oczy, a będziesz wiedział, czy tak, czy inaczej. Nie czekaj po zapytaniu na żadne wyjaśnienia, widzenia, nadprzyrodzone głosy. Maryja ma bardzo wiele zwyczajnych sposobów, by ci pokazać, co jest w tej chwili wolą Bożą. Stałe pytanie o zgodę i pozwolenie, o radę i światło wszędzie tam, gdzie nie wiesz, co wybrać, jest normalnym następstwem oddania się na własność. Masz pytać, czy wolno ci patrzeć, mówić i co mówić, bo twoje oczy i usta są jej własnością. To nie jest przesada.
Inni czytają Ewangelię, by się dowiedzieć, co o tym mówił Pan Jezus lub co uczynił w podobnej sytuacji. Jeszcze inni pytają, co by uczyniła Maryja, gdyby była na ich miejscu. Jest jednak prostszy sposób i chyba lepszy. Kto oddał się Maryi, ma prawo ją zapytać. Matko, co ja mam teraz zrobić? Czy wolno mi tam pójść, to kupić, na to popatrzeć, o tym pomówić? To jest przecież najprostsze i odpowiada duchowi dziecięctwa. Pan Jezus powiedział: proście, a będzie wam dane. Ojciec z nieba da Ducha Świętego tym, którzy Go proszą. Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy. Pan Jezus powiedział w Ogrójcu: czuwajcie i módlcie się. Kto pyta Maryję o wolę Bożą, ten się modli. Trzeba teraz czuwać, czekając na jej odpowiedź. Trzeba być bardzo czujnym. Odpowiedź przychodzi często drogą nieoczekiwaną. Pojawia się subtelnie. Kto nie nauczy się bacznie czuwać, może jej nie zauważyć. Jakimi drogami przychodzi najczęściej odpowiedź Maryi? Czasem Najświętsza Panna przypomni ci Boże przykazanie, polecenie Pana Jezusa i Ewangelii lub jakiś obowiązek, o którym zapomniałeś. Często odpowiedź przychodzi przez przełożonych, którzy coś każą uczynić. Niekiedy Maryja przysyła do nas ludzi z prośbami. Pan Jezus powiedział: daj temu, kto cię prosi. Daj każdemu, kto cię prosi. Nie wolno tylko spełniać prośby o coś złego. Czasem zadecydują okoliczności, przypadkowo usłyszana rozmowa, niespodziewane spotkanie, spóźnienie na pociąg i wiele tego rodzaju rzeczy może być wskazaniem woli Maryi. Trzeba mieć oczy otwarte na wszystko. Raz po raz otrzymasz dobre natchnienia.
Nauczysz się z czasem odróżniać Boże natchnienie od podstępów złego ducha. Gdybyś jednak przypadkiem w dobrej wierze podstępny potrzeb szatana lub własne widzenie wziął za wolę Maryi, nie potrzebujesz się lękać. Kto się oddał i szczerze szuka jej woli, za tego ona bierze odpowiedzialność. I nie tylko nikt nie poniesie prawdziwej szkody, ale spełni dobry uczynek. Kiedy zrozumiesz odpowiedź Maryi, wróć do aktu oddania. Oddaj jej siebie i wykonanie i staraj się rzecz spełnić. Akt oddania jest zawsze podstawowy i najważniejszy. Często, a może najczęściej, żadna wyraźna odpowiedź nie nadchodzi. Pytasz, a tu cisza. Nie sądź wtedy, że pytanie nie ma sensu. Warto i trzeba pytać, nawet chociażby się przewidywało, że znów nie będzie żadnego wskazania. Bez pytania będziesz wszystko czynił samowolnie i oddanie będzie złudzeniem. Droga oddania jest zwykła i prosta. Rzeczy nadzwyczajne rzadko się na niej trafiają. To droga wiary i zaufania. Co jednak czynić, gdy nie ma odpowiedzi? Najpierw odczekaj, jak długo można, żebyś własną niespokojną ruchliwością nie psuł Maryi jej planów. Gdy już czekać nie możesz, poproś ją o światło i wybierz sam to, co twoim zdaniem najbardziej jej się teraz podoba. Oddaj jej twój wybór i z całym spokojem wykonaj to, co wybrałeś. Maryja dlatego nie dała odpowiedzi, bo wiedziała, że sam wybierzesz to, co jest jej wolą. Na wszelki wypadek, bo nigdy nie wiesz, czy dobrze pytałeś, poproś, by cię zawróciła z drogi lub odsunęła złe następstwa wyboru, gdyby miał być zły, i bądź wtedy zupełnie spokojny. Oto masz zwięzłe zarysowanie drogi we wszystkich sytuacjach, by twoje oddanie mogło wybór Maryi wykonać i być spokojnym. Oto w największym skrócie główne zasady życia na drodze oddania, mądre i proste, dostępne dla każdego.
Jakie są główne stopnie na drodze oddania i jak się na nich zachować? Ludzie znajdują się na różnych stopniach oddania. Pierwszy stopień osiągają ci, którzy walczą z grzechami śmiertelnymi. Możesz oddać się Matce Bożej nawet żyjąc w grzechu śmiertelnym, nawet będąc wielkim grzesznikiem, ale pod warunkiem, że szczerze pragniesz wyzwolić się z grzechów i żyć stale w łasce uświęcającej, i że jesteś gotów na wszystko, byleby w łasce wytrwać. Musisz zrozumieć, że grozi ci wieczne potępienie i po dobrym namyśle z całą szczerością powiedzieć: Matko Boża, pozwalam Ci czynić ze mną wszystko, bylebym nie popełnił grzechu śmiertelnego. Możesz mi zupełnie poprzestawiać życie, pozabierać wszystko, co mnie do grzechu ciągnie, bylebym już więcej nie zgrzeszył ciężko. Taki powinien być akt oddania grzesznika. Za złożenie takiego aktu otrzymasz zdolność przyjęcia łaski chętnego życia w łasce uświęcającej i unikania grzechu. Będziesz się chętnie jak najszybciej spowiadał, gdybyś miał nieszczęście zgrzeszyć. Zapanuje w tobie wtedy radość z posiadanego Bożego życia. Na tym stopniu powinieneś przyjmować Komunię Świętą przynajmniej w pierwsze piątki i soboty miesiąca oraz w święta maryjne. To pomoże ci wytrwać w stanie łaski. Mógłbyś się także zobowiązać do odprawiania codziennego apelu jasnogórskiego z odmówieniem dziesiątki różańca. Drugi stopień osiągają ci, którzy na drodze oddania się Najświętszej Maryi Pannie walczą z grzechami powszednimi. Jeśli w zasadzie żyjesz w stanie łaski, a popełniasz grzechy powszednie, z których chciałbyś się wyzwolić, możesz wypowiedzieć taki akt.
Matko Boża, pozwalam Ci czynić ze mną wszystko, bylebym nie popełniał grzechów powszednich. Weź mój rozum i wszystko w nim pozmieniaj, żebym zaczął uważać za dobre to, co Ty za dobre uważasz, i brzydził się tym, czym Ty się brzydzisz. Weź moją wolę, żebym zawsze chciał tego, czego Ty chcesz. Zabierz moje serce, abym lubił to, co Ty lubisz, i nie lubił tego, czego Ty nie lubisz. Należy ten akt dobrze przemyśleć, by go wypowiedzieć z całym przekonaniem. Jeśli go złożysz, będziesz zdolny przyjąć łaskę, która stopniowo wyleczy cię z grzechów powszednich. Staraj się przyjmować Komunię Świętą przynajmniej raz na tydzień, a nawet częściej, i ucz się czytać Ewangelię. Otrzymasz wiele światła i chęci do dobrego. Trzeci stopień osiągają ci, którzy na drodze oddania Niepokalanej zasady już nie popełniają świadomych grzechów powszednich. Kto świadomie grzechów powszednich nie popełnia lub zdarzają mu się one rzadko, otrzymuje od Maryi łaskę. Polega ona na tym, że pragnie on Bogu niczego nie odmówić i coraz bardziej Go kochać. Niech czyni taki akt. Matko, pozwalam Ci czynić ze mną wszystko, bylebym niczego Tobie i Jezusowi nie odmówił. Bylebym Jezusa i Ciebie kochał tak, jak On tego pragnie. Godzę się na każde cierpienie, jakie do tego jest potrzebne i jakie się Jezusowi spodoba na mnie zesłać. Taki akt uzyska Ci łaskę, że będziesz umiał coraz częściej kierować się natchnieniami Ducha Świętego. Żyje się tu jakby pod okiem Maryi, w poczuciu jej obecności i spojrzenia. Na tym stopniu będziesz na pewno pragnął przyjmować Pana Jezusa codziennie lub tak często, jak tylko to jest możliwe. Będzie ci zależało na tym, by ludzie najbardziej czcili i kochali Matkę Bożą i by jak najwięcej ludzi jej się oddało. Dlatego będziesz chciał ich uczyć miłości ku Maryi i drogi oddania.
Jak rozwijać życie w oddaniu? Kiedy już umiesz trwale żyć w łasce uświęcającej i tylko dość rzadko zdarza ci się popełnić świadomy grzech powszedni, możesz skorzystać z następującego wypróbowanego sposobu pogłębienia się na drodze oddania. Nie przechodź jednak do następnego punktu, dopóki nie nauczysz się wykonać poprzedniego. Pierwszy etap. Bezgraniczne zaufanie do Maryi. Zaufanie jest podstawą oddania. Należy często mówić do Maryi: mam do Ciebie bezgraniczne zaufanie. Wiem, że Ty możesz wszystko uprosić. O wszystko prosić Maryję. Dla wytworzenia trwałego przeżycia wszechpośrednictwa Maryi warto przez jakiś czas, na przykład przez kilka tygodni, modlić się tylko do niej, a do Boga i Chrystusa zawsze w jej obecności, świadomie przeżytej lub za jej pośrednictwem. Mówić do niej. Chociaż się niczego nie potrzebuje, należy kierować do niej nie tylko prośby, ale także pochwały, podziękowania, dzielenie się wrażeniami, uczuciami dotyczącymi drobnych spraw życia. Zamiast myśleć samemu, myśleć do Maryi. Drugi etap. Prosić, by ona nas wzięła na własność. To nie my wyświadczamy jej przysługę, kiedy się jej oddajemy, ale ona wykazuje miłosierdzie i łaskę, że nas chce przyjąć. Trzeba oddanie podnieść do subtelniejszego poziomu przez prośbę o przyjęcie. Mamy o to prosić usilnie, często, ufnie i szczerze. Mamy odnosić się do niej jak małe dziecko. Trzeba chcieć być coraz mniejszym, coraz mniej samodzielnym. Mamy Maryję o wszystko pytać i prosić ją o pozwolenie. Pytać o wszystko, to znaczy nawet o rzecz, która byłaby taka mała i nieważna, że o nią nie potrzeba pytać.
Trzeci etap. Chodzić w obecności Pana Jezusa i Matki Najświętszej. Z czasem pytanie o wszystko Niepokalanej zamienia się w życie pod okiem Jezusa i Maryi. Wystarczy proste duchowe spojrzenie i już się wie, czy Maryja potwierdza, czy nie, czy pozwala, czy też zabrania. Należy przyjmować od nich natchnienia. Droga natchnień to droga oparta o dary Ducha Świętego. Każdy je posiada i każdy winien je wykorzystać. Życie według darów Ducha Świętego jest najwyższym stopniem życia wewnętrznego. Jak zjednoczyć się z Maryją? Możesz swobodnie korzystać ze wszystkich środków, jakie znajdziesz, by lepiej się do Maryi modlić, częściej o niej pamiętać, doskonale ją czcić i szerzyć jej chwałę. Oto niektóre z nich. Miej w mieszkaniu wizerunek Matki Bożej. Wyobrażaj sobie, że to nie obraz czy figura, lecz ona sama jest tutaj obecna. Módl się do niej jako do obecnej. Zachowuj się tak, jakby ona osobiście była u ciebie. Rano lub ilekroć wychodzisz z domu, poproś Maryję o błogosławieństwo na dzień i uczyń znak krzyża. Ona ci naprawdę pobłogosławi. Staraj się wszystko czynić z Maryją. Wyobrażaj sobie, że ona wszędzie jest z tobą i wszędzie z tobą idzie. Wszędzie ją ze sobą zapraszaj. Kto nauczył się utrzymywać w sobie świadomość Maryi, posiada skarb. O wiele łatwiej będzie umiał wszystko oddawać i o wszystko pytać. Ucz się wszystko czynić w Maryi. Wyobrażaj sobie, że jesteś w jej najczystszym i pełnym pokoju sercu, jak w świątyni, otoczony nią zewsząd. Niech cię ogarnie atmosfera jej wnętrza. Będziesz wtedy prawie spontanicznie unikał wszystkiego, co w niej być nie może. Będziesz unikał niepokoju, hałaśliwości, zdenerwowania, złości, egoizmu. Będziesz spontanicznie nasycał się jej cnotami i darami, pokorą, pokojem, czystością, ufnością.
Wyobrażaj sobie, że patrzysz jej oczyma na świat i ludzi, że kochasz jej sercem. Rozważaj często jej życie. Nie zatrzymuj się jednak na powierzchni zdarzeń opisanych w Ewangelii. Staraj się wnikać w jej ducha. Wyobrażaj sobie, co ona wtedy myślała, jakie były jej uczucia i pragnienia. W ten sposób wnikniesz w jej wnętrze. Proś, by sama wtedy udzielała ci swoich przeżyć i uczyła cię siebie. Pragnij wszystko czynić dla niej. Nie bój się, że skrzywdzisz Chrystusa i Boga. Ona wszystko oddaje Chrystusowi, niczego nie zatrzymuje dla siebie. W niej wszystko dąży ku Bogu, jak rzeka ku morzu. Jeśli o tym wiesz, nie lękaj się podejmować dla niej rzeczy wielkich. Tym samym bowiem czynisz to dla Boga, ale Bóg wynagrodzi cię za to bardziej, niż gdybyś Jemu wprost to ofiarowywał. Pomijamy zachętę do modlitwy, nabożeństw i aktów czci Matki Bożej, bo to samo przez się jest zrozumiałe, że kto kocha ją i jej się oddaje, nie pominie żadnej okazji, by ją uczcić, by z nią porozmawiać, by do jej miłości innych pobudzić. Zakończenie. Wszystkie te słowa oddane są Matce Bożej. Tę lekturę uważać należy za jej zaproszenie na drogę oddania. Nie odkładaj tej książeczki, zanim nie powiesz swej matce: oddaję się Tobie na własność, możesz ze mną czynić, co chcesz. A potem będziesz pogłębiał i doskonalił życie na drodze oddania. Ze wzoru papieża Polaka świętego Jana Pawła drugiego, wielkiego prymasa Polski kardynała Stefana Wyszyńskiego i księży biskupów, weź bodziec nowy, by właśnie tak, na nowo lub po raz pierwszy, związać się z Boga Rodzicą.
Jeśli nie czujesz chęci do osobistego oddania się Maryi, jeśli może przeżywasz jakieś opory, powiedz jej pokornie: Matko, jeśli Ty tego pragniesz, sama pociągnij mnie na drogę oddania i módl się o światło. Zrozumienie drogi doskonałego oddania się Najświętszej Pannie jest wyborną łaską Boga. Łaskę Boga trzeba upraszać żarliwą modlitwą. Proś codziennie, by dana Ci była owa łaska wyborna. Proś z ufnością. Ten dar nie będzie Ci odmówiony. Maryja sama Cię pociągnie, jeśli tylko na to pozwolisz. Wtedy przeżyjesz doświadczenie, że oddanie się w macierzyńską niewolę Matki Boga i ludzi jest drogą prowadzącą do szczęścia. Dodatek. Przyjacielu, jest taka modlitwa, do odmawiania której zachęcał doktor Kościoła, święty Alfons Maria Liguori. Jest to modlitwa o serce czyste, wierne i mocne w dobrem. Na początku odmów trzy razy Zdrowaś Maryjo, a następnie to wezwanie. Boże, Ty przez niepokalane poczęcie Najświętszej Maryi Panny zgotowałeś swojemu Synowi godne mieszkanie i na mocy zasług przewidzianej śmierci Chrystusa zachowałeś ją od wszelkiej zmazy. Daj nam za jej przyczyną dojść do Ciebie bez grzechu. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Wysłuchane treści pochodzą z dziełka A B C osobistego oddania się Maryi, autorstwa ojca Elizeusza. Wersję książkową oraz audiobook nabędziesz na stronie na jej głowie kropka p l.